trzydzieści, prawy cztery. Do lewy trzy plus. Do prawy cztery. Mostek wybija. Do prawy cztery. Mostek wybija. Do lewy cztery. trzydzieści. Prawy trzy plus. Do lewy trzy minus. Do prawy trzy syk. Prawy trzy syk. pięćdziesiąt. Lewy trzy. Do prawy dwa. Do prawy dwa. Przy przystanku. Do prawy dwa przy przystanku dwadzieścia. Lewy dwa plus. pięćdziesiąt. Przez mostek. Lewy trzy. Lewy trzy. sto. Prawy trzy. Prawy trzy. Lewy trzy. Syk. Prawy trzy minus. Lewy trzy minus. Prawy trzy. Lewy dwa. trzydzieści. Prawy dwa. Lewy trzy. Lewy trzy pięćdziesiąt. Prawy dwa. Do lewy dwa. trzydzieści. Lewy jeden na most. Lewy jeden na most. Lewy trzydzieści. Lewy jeden na most. Za mostem w prawo. pięćdziesiąt przez szczyt. W prawo. sześćdziesiąt przez szczyt. Śmiało. Lewy cztery. Tak. trzydzieści. Prawy dwa przez most. Prawy dwa przez most w lewo. W lewo. pięćdziesiąt. Prawy trzy minus. Prawy trzy minus. Do lewy trzy plus. Do prawy trzy. Do lewy trzy. Prawy trzy plus długi. Do lewy trzy plus długi. Do lewy trzy plus długi. Lewy trzy plus długi. Do prawy trzy. dziesięć przez most. Wybija. trzydzieści szczyt, hamowanie. Lewy jeden z drogi. trzydzieści szczyt, hamowanie. Lewy jeden z drogi. trzydzieści, lewy dwa syp.
Lewy dwa syf. Prawy dwa, most, bardzo uwaga. Za mostem prawy jeden. trzydzieści. trzydzieści, prawy trzy plus. Do lewy trzy plus. pięćdziesiąt. Lewy trzy syf. Do prawy trzy syf. Do lewy trzy syf. sto. Szczyt. Za szczytem czterdzieści. czterdzieści, szczyt śmiało sto. Prawy cztery minus. Do lewej trzy plus. Syf. Prawy trzy minus długi. Syf. Do lewy dwa plus. Do lewy dwa. Do prawej dwa plus. pięćdziesiąt, szczyt od szczytu. Lewy trzy. sto. Lewy trzy. Do prawy trzy. Lewy trzy. Prawy trzy wybija. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. Lewy, prawy trzy. Yy, prawy trzy, na, lewy jeden na główną. Lewy jeden na główną. pięćdziesiąt, prawy jeden z głównej. Prawy jeden z głównej, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt, prawy trzy plus. Prawy trzy plus, pięćdziesiąt. Lewy trzy syf. Prawy trzy plus. Do lewy trzy plus. Prawy cztery, pięćdziesiąt. Do prawy cztery. Do prawy cztery. siedemdziesiąt, prawy trzy minus. dwadzieścia, do lewy trzy, syf. dwadzieścia, do lewy trzy. Lewy trzy, do lewy trzy. Do prawej trzy. Do lewy cztery. pięćdziesiąt. Prawy dwa plus syf. Do lewy trzy. Do prawy cztery. pięćdziesiąt do szczytu. Hamowanie. Prawy trzy długi. Hamowanie. Prawy trzy długi. Do lewy dwa plus. Do lewy dwa.
Plus. trzydzieści, lewy cztery. sto. Prawy trzy plusy. sto pięćdziesiąt. Prawy trzy plus sto pięćdziesiąt. Prawy trzy. Do lewy trzy. Przez szczyt. Lewy trzy przez szczyt. Prawy trzy. Do lewy trzy. Uwaga, urwisko. Do lewy trzy. Ostrożnie. Urwisko. Lewy cztery. pięćdziesiąt hamowanie. Prawy jeden na gówno. Prawy jeden na gówno. osiemdziesiąt. Prawy cztery. Do prawy cztery. Do lewy pięć. sto. Prawy pięć przez szczyt. osiemdziesiąt. Lewy pięć długi. Do lewy pięć. Do prawy cztery plus. Do prawy cztery plus. Do prawy cztery plus. trzydzieści. Do prawy cztery plus. trzydzieści, lewy cztery. pięćset prosty. Od znaku prawy cztery. Od znaku jeszcze jednego. Jednego. Prawy cztery, dobra, sto pięćdziesiąt. Teraz będzie hamowanie na zielony domek, lewy jeden. A jeszcze niżej, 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 niżej. Na zielony domek, tutaj. Lewy jeden, trzydzieści. Lewy trzy, trzydzieści. Lewy trzy plus. Do prawy cztery, siedemdziesiąt. Do lewy trzy plus. Prawy trzy, dziesięć. Prawy trzy, dziesięć. Hamowanie na lewo. jeden. sto pięćdziesiąt. Prawy cztery. Prawy cztery. Do lewy cztery. Do prawy cztery. Do lewy cztery. Do prawy cztery. sto pięćdziesiąt. Lewy cztery. sto pięćdziesiąt. Lewy cztery. Do prawy cztery. dwieście. Do prawy cztery. dwieście. Szczyt śmiało. Szczyt śmiało.
Prawy cztery minus. Do lewy cztery. Lewy cztery plus. Do prawy pięć. sto. Prawy cztery. Prawy cztery. Lewy trzy. sto osiemdziesiąt. Lewy trzy, osiemdziesiąt. Prawy cztery. Lewy cztery. Prawy cztery minus syp. pięćdziesiąt. Prawy cztery. Do lewy cztery. Do prawy cztery. Do lewy cztery. sto w dół. Hamowanie prawy dwa plus. Hamowanie a prawy dwa plus. sto pięćdziesiąt. Przez most. Lewy cztery. Do prawy cztery minus. Syp. pięćdziesiąt. Prawy trzy plus. Lewy cztery szczyt. Przez szczyt. sto pięćdziesiąt prosto. Za przystankiem prawy trzy. Do lewy trzy. Do lewy trzy. dwieście. Lewy cztery. Lewy cztery. Prawy cztery minus. No. Nie ma. Tu jest. Tu jest, kurwa.